Szanowni Państwo, wprawdzie jest zimno i nie chciałbym przedłużać. Nie będę, będę, obiecuję, że będę mówił krótko, ale w tym dniu nie sposób nie wspomnieć tych naszych wspaniałych bohaterów, którzy właściwie dziewięćdziesiąt osiem lat temu oddawali życie, narażali życie za to, żebyśmy mogli żyć w wolnej Polsce. Każdemu z nas się cisną na usta wielkie słowa, ale spośród tych wszystkich słów, jak ojczyzna, Polska, tak, naród, Bóg, honor, ojczyzna, spośród tych wszystkich słów w moim odczuciu dzisiaj najważniejsze jest jedno słowo, słowo niepodległość. Chciałbym Państwu w tej chwili przeczytać, odejść od takiego konwencjonalnego przemówienia i przeczytać jeden z wierszy napisanych przez Marcina Wolskiego, poświęconych właśnie temu słowu, niepodległość. Spośród słów używanych nieczęsto, tłumnie dzisiaj na place wybiegło. Słowo piękne jak honor i męstwo. Słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień, mówiąc po prostu, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać. Ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać. W wolnym kraju, wśród wolnych ludzi. Dziękuję Państwu.
Dzień dobry wszystkim. W tym szczególnym dniu chciałabym przede wszystkim podziękować mieszkańcom Sokółki, którzy tak licznie przychodzą na nasze święta, na wspólne obcowanie i wspólne ucztowanie tych ważnych jak dla nas Polaków świąt. Dziękuję pocztom sztandarowym, harcerzom, orkiestrze. Tak, nie ulega wątpliwości, że mamy dziś praktycznie najważniejsze święto dla nas, dla naszego narodu. Natomiast nasuwa się na myśl, co znaczy słowo patriotyzm, patriota. I ostatnio słyszałam wśród takiej sondy u dzieci, bo dzieci tak naprawdę mówią to, co im w sercu gra. Z czym się kojarzy im patriota?
Otóż niektóre dzieci mówiły, że jest to człowiek, który nie robi bałaganu, człowiek, który się poświęca dla Polski, kto pomaga innym, kocha ludzi, że są to bohaterzy. Ktoś też, kto ma flagę. Tak, i wszystko to jest prawdą. Natomiast jedno dziecko powiedziało, że jest to człowiek, który robi czyny, cytuję dokładnie. Czyli czyny świadczą o człowieku. Czyny w tym momencie świadczą o Polaku, o nas samych. Tym samym należy pamiętać, że codziennie świadczymy o Polsce, codziennie myślimy o Polsce, jesteśmy Polakami. I nieważne, czy przyjdziemy z flagą, czy będziemy iść w manifestacji, iść w pochodzie, ale ważne, że mamy też ją w sercu, tą naszą Polskę, tą naszą niepodległość. I ważne to, że świadczymy samym sobą codziennie, czynami.
Państwo, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnasty rok to jest bardzo, bardzo ważna data w historii Polski. Najważniejszą datą to jest tysiąc, obchodzimy jubileusz Chrztu Polski, tysiąc pięćdziesiątą rocznicę. I trzeba pamiętać, jakie były w tamtym czasie przez ilość kilkadziesiąt lat, jak spory narodowe, jak mocarstwa ze wschodu, z zachodu rozpracowywały Polskę i doprowadzono do rozbioru. Nikt się nie spodziewał, że to niemożliwe, a stało się możliwe. Nadzieja wojsk napoleońskich przywróciła, że można odzyskać niepodległość. Polacy chwycili za broń. Powstanie styczniowe też chwycili za broń. Powstanie listopadowe też chwycili za broń. Ale bardzo dużo zginęło, wymordowano, wywieziono poza granice na tragiczny wschód. Ale to było warto. Te powstania pomogły nam, Polakom, dążyć do niepodległości, ponieważ ponieśliśmy tyle ofiar poprzez to, że nasi Obywatele, żołnierze, oficerowie szkolili się w różnych arm- mocarstwach ar- armii, czy niemieckiej, austriackiej, czy rosyjskiej. Ale hasło do boju o odzyskanie niepodległości ich wszystkich połączyło dla dobra Polski. I to jest mądrość. I szanujmy taką mądrość przez lata, żeby Polska była mądrzejsza przed i my wszyscy, co mamy czynić, żeby było bezpieczniej i lepiej. I z tego miejsca chca, chciałbym podziękować organizatorom za kontynuację, przypominanie. Ludzie się starzeją, ale młode pokolenie przychodzi. Oni też uczą się patriotyzmu. Ale trzeba pamiętać, że żeby nie było wiary, Bóg, honor, ojczyzna, to nie wiadomo, czy nasze osobowości mogłyby chwycić za broń i odzyskać niepodległość.